Kurczak parmezanowy stygnie na stole od czterdziestu minut. Jej ulubiona potrawa, przygotowana z precyzją chirurga, teraz wygląda jak dowód rzeczowy w sprawie o morderstwo małżeństwa. Siedzę w salonie i wpatruję się w pusty fotel naprzeciwko. Przez trzydzieści lat to miejsce należało do Tessie. Teraz widzę tylko zarys nieobecności, kontur kobiety, która fizycznie jeszcze istnieje w moim życiu, ale duchowo wyparowała dawno temu. Może rok temu. Może pięć lat. Trudno wskazać moment, w którym zaczęła się ta powolna erozja. Zegar w kuchni tyka głośniej niż zwykle. Albo po prostu cisza stała się gęstsza. Przypominam sobie ostatnie miesiące. Drobne szczegóły, które ignorowałem, jak człowiek ignoruje pierwsze objawy poważnej choroby. Sposób, w jaki odwracała wzrok, gdy pytałem o jej dzień. Częste zmiany haseł do telefonu i laptopa. Nowe perfumy, których zapach wypełniał przedpokój, gdy wracała z pracy o dwudziestej trzeciej. Praca w biurze rachunkowym rzadko pachnie jak butik z luksusowymi kosmetykami. Powinienem był reagować wcześniej. Powinienem był zadawać pytania. Ale wygodniej było udawać, że wszystko zmierza w dobrym kierunku. Że to tylko faza. Że trzydzieści lat wspólnego życia oznacza coś więcej niż przyzwyczajenie do obecności drugiej osoby przy śniadaniu. Telefon wibruje na blacie kuchennym. Wstaję powoli, jakbym niósł na barkach ciężar całego tego domu. Ekran świeci w półmroku jak mały, złośliwy księżyc. Wiadomość od Tessie. Nie jestem twoją własnością. Wrócę późno. Nie dzwoń. Czytam te słowa trzy razy. Nie dlatego, że ich nie rozumiem. Dlatego, że chcę zapamiętać ten moment z absolutną precyzją. To jest chwila, w której coś pęka. Ale nie we mnie. We mnie pęknięcie nastąpiło dawno temu, a teraz tylko cement śnie w szczelinach. Spodziewałem się gniewu. Spodziewałem się, że zacznę krzyczeć do pustych ścian albo rozbijać talerze o podłogę jak bohater taniego serialu. Zamiast tego czuję dziwną pewność. Spokój chirurga przed pierwszym cięciem. Piszę odpowiedź. Sześć słów, które ważą więcej niż wszystkie nasze rozmowy z ostatniego roku, w takim razie nie jestem twoim mężem. Nie wracaj. Wysyłam i odkładam telefon na blat. Przez moment panuje absolutna cisza. Potem zaczyna się symfonia wibracji. Jeden dźwięk za drugim, jak krople deszczu przed burzą. Ekran pokazuje imię Tessie. Raz, drugi, piąty, dziesiąty.
Dwadzieścia nieodebranych połączeń w ciągu kwadransa. Patrzę na migający ekran jak na gasnące ognisko. Jest w tym coś hipnotyzującego. Obserwuję jej desperację z odległości, która wydaje się większa niż kilkanaście kilometrów dzielących nas fizycznie. To odległość trzydziestu lat kłamstw, wymówek i cichych zdrad. Telefon w końcu milknie. Bateria? Może. A może Tessa zrozumiała, że tym razem scenariusz się zmienił. Wracam do kuchni. Kurczak parmezanowy wygląda teraz jak pomnik przeszłości. Nie wyrzucam go. Zostawiam na stole, dokładnie tam, gdzie stoi. Niech czeka na kogoś, kto nigdy nie przyjdzie. Wyłączam światło. Dom tonie w ciemności, ale po raz pierwszy od miesięcy ta ciemność nie wydaje się wroga. Przechodzę przez salon, mijam jej pusty fotel i zatrzymuję się przy oknie. Na zewnątrz miasto żyje własnym życiem, obojętne na moje małe trzęsienie ziemi. Kładę dłoń na zimnej szybie. Czuję, jak napięcie powoli opuszcza moje ramiona. Ten dom, w którym żyłem jak lokator we własnym życiu, nagle zaczyna odzyskiwać swój właściwy kształt. Ściany przestają być świadkami porażki. Stają się fundamentem czegoś nowego. Tessa może wrócić dziś w nocy. Może jutro. Może nigdy. To już nie ma znaczenia. Granica została przekroczona, most spalony, a ja stoję po drugiej stronie i odkrywam, że powietrze tutaj smakuje inaczej. Smakuje jak wolność zmieszana z goryczą. Ale głównie jak wolność. Idę do sypialni sam. Po raz pierwszy od trzech dekad to nie jest porażka. To wybór. Drzwi wejściowe otwierają się o drugiej w nocy. Rozpoznaję ten dźwięk nawet przez sen, ale nie śpię. Siedzę w fotelu w salonie, w ciemności i czekam jak pająk w środku swojej sieci. Tessa wchodzi na palcach, jakby przemykała przez cudzy dom. W pewnym sensie ma rację. To już nie jest jej terytorium. Światło z przedpokoju oświetla jej sylwetkę. Jedwabna bluzka, ta, którą trzymała na specjalne okazje. Włosy ułożone z precyzją, która wymaga co najmniej godziny przed lustrem. Makijaż, który widziałem może trzy razy w roku przy naszych rocznicach. Włączam lampę. Tessa podskakuje jak przestraszony kot. Jezu, co ty robisz w ciemności? Jej głos brzmi ostro, atakująco. Doskonała taktyka. Najlepsza obrona to atak. Nie odpowiadam. Obserwuję, jak zbiera się w sobie, jak prostuje ramiona i przybiera minę kobiety, która ma wszystko pod kontrolą. Znam tę maskę. Nosiła ją przez trzydzieści lat, ale dopiero teraz widzę szwy. Ta twoja wiadomość była żałosna. Rzuca torebkę na kanapę i siada naprzeciwko mnie.
Zachowujesz się jak kontrolujący tyran. Jedno głupie S M S i robisz scenę jak nastolatek. Milczę dalej. Mój spokój najwyraźniej ją denerwuje bardziej niż jakiekolwiek słowa. Widzę, jak jej palce zaciskają się na kolanach, jak szczęka tężeje pod warstwą starannie nałożonego podkładu. No powiedz coś. Nie będziesz siedział jak posąg. Podnosi głos. Mamy porozmawiać jak dorośli ludzie, czy zamierzasz się dalej dąsać? Wstaję powoli i podchodzę do szuflady przy wejściu. Wyciągam teczkę, którą przygotowałem tydzień temu. Kładę ją na stoliku kawowym między nami. Tessa patrzy na brązową okładkę jak na jadowitego węża. Co to jest? Dokumenty rozwodowe. Złożone siedem dni temu. Kropka. Cisza, która zapada, ma ciężar ołowiu. Obserwuję, jak kolor odpływa z jej twarzy, jak oczy rozszerzają się w niedowierzaniu. To nie było w jej scenariuszu. Planowała wielką scenę o kontroli i manipulacji, a dostała checkmate w trzecim ruchu. Tydzień temu? Jej głos drży. Ale, ale my nawet nie rozmawialiśmy o żadnych problemach. Prawie się śmieję. Prawie. Miłość nie umiera w jednej chwili, Tesso. Siadam z powrotem w fotelu. Ty zamieniłaś nasze życie w powolny wyciek. Ja postanowiłem zakręcić kran. Widzę, jak szuka słów. Jak jej mózg gorączkowo przetwarza nową rzeczywistość, szukając luk w mojej obronie. Ale nie ma luk. Spędziłem miesiące na uszczelnianiu każdej szczeliny. To jakiś absurd. Wstaję gwałtownie. Nie możesz podjąć takiej decyzji sam. Jesteśmy małżeństwem. Byliśmy. Słowo zawisa w powietrzu jak ostrze gilotyny. Tessa patrzy na mnie, jakby widziała mnie pierwszy raz w życiu. Może tak jest. Przez trzydzieści lat pokazywałem jej męża, którego chciała widzieć. Uległego, przewidywalnego, zawsze gotowego wybaczyć. Ten mężczyzna umarł gdzieś między jej tysiącznym kłamstwem a dwutysięczną wymówką. Nie podpiszę niczego. Kropka. Krzyżuję ramiona na piersi. Możesz sobie składać co chcesz. Nie zgadzam się na żaden rozwód. Wzruszam ramionami. Twoja zgoda nie jest wymagana. Przeczytaj dokumenty. Prawnik wyjaśnił procedurę na pierwszej stronie. Jej oczy biegają po pokoju, szukając czegoś, czego mogłaby się uchwycić. Desperacja zaczyna przebijać przez fasadę pewności siebie. Widzę, jak obliżuje wargi, jak poprawia włosy nerwowym gestem. Porozmawiamy o tym rano. Odwraca się w stronę schodów. Jesteś zmęczony, ja jestem zmęczona. Rano wszystko będzie wyglądać inaczej. Tesso. Zatrzymuje się w połowie kroku. Twoje rzeczy są zapakowane w gościnnym pokoju.
Możesz zabrać je jutro albo poczekać na przewóz. Dom jest mój, zgodnie z intercyzą, którą podpisałaś osiem lat temu. Kropka. Odwraca się powoli. Na jej twarzy maluje się mieszanina szoku i wściekłości. Jaka intercyza? Ja niczego nie podpisywałam. Podpisałaś. Razem z dokumentami ubezpieczeniowymi, których nigdy nie czytasz. Pozwalam sobie na cień uśmiechu. Zawsze mówiłem, że warto czytać drobny druk. Drzwi trzaskają tak mocno, że obraz na ścianie przechyla się na bok. Słyszę jej kroki na schodach, szybkie i ciężkie, pozbawione wcześniejszej gracji. Za chwilę rozlegnie się kolejne trzaśnięcie drzwiami od sypialni gościnnej. Zostaję sam w salonie. Lampa rzuca ciepłe światło na dokumenty, które leżą nieotwarte na stoliku. Nie musi ich czytać dziś w nocy. Ma jeszcze czas na uświadomienie sobie rozmiaru katastrofy. Sięgam po pilota i włączam telewizor. Jakiś nocny program o gotowaniu. Ściszam dźwięk i patrzę na poruszające się obrazy bez słów. Po raz pierwszy od miesięcy cisza w tym domu przestaje być wrogiem. Staje się sojusznikiem, lekarstwem, dowodem na to, że można oddychać bez ciężaru cudzych kłamstw na piersi. Zegar pokazuje trzecią nad ranem. Za kilka godzin słońce wstanie nad nowym dniem. I nad nowym życiem. Telefon zaczyna dzwonić o siódmej rano. Nie Tessa. Tym razem to Trish, jej najlepsza przyjaciółka od dwudziestu lat. Odrzucam połączenie. Dzwoni ponownie. Odrzucam. Za trzecim razem włączam tryb samolotowy i idę parzyć kawę. Oblężenie zaczęło się szybciej niż przewidywałem. Tessa musiała spędzić noc na telefonie, budując swoją wersję wydarzeń. Znam ten schemat. Opowieść o biednej kobiecie uwięzionej w małżeństwie z tyranem, który kontrolował każdy jej ruch. O mężczyźnie, który nagle oszalał i wyrzucił ją z domu bez powodu. Łzy, dramatyczne westchnienia, prośby o wsparcie. Piję kawę przy oknie i obserwuję, jak słońce wstaje nad przedmieściami. Gdzieś tam Roger pewnie właśnie kończy śniadanie ze swoją żoną Trish, nie wiedząc, że za kilka dni jego życie również zmieni się w grazi. Roger. Mąż najlepszej przyjaciółki mojej żony. Wspólne kolacje co dwa tygodnie przez ostatnie piętnaście lat. Wspólne wakacje na Majorce trzy lata temu. Wspólne kłamstwa, które odkryłem przez przypadek, przeglądając wyciągi z karty kredytowej Tessie. Hotelowe rachunki w środy po południu. Zawsze ten sam hotel, zawsze pokój z widokiem na park. czternaście miesięcy regularnych spotkań, dokumentowanych z precyzją szwajcarskiego zegarka. Tessa myślała pewnie, że jestem zbyt głupi, by zauważyć. Może miała rację przez jakiś czas. Ale głupota ma swoje granice.
Wyłączam tryb samolotowy. siedemnaście nieodebranych połączeń. Trish, Roger, dwie wspólne znajome, których imion nie pamiętam, i oczywiście Tessa. Osiem razy Tessa. Czytam wiadomości tekstowe. Większość to warianty tego samego tematu, co się stało, dlaczego to robisz, musisz z nami porozmawiać. Jedna wiadomość wyróżnia się z tłumu. Od Rogera, musimy pogadać jak mężczyzna z mężczyzną. Tessa jest zdruzgotana. Cokolwiek się stało, możemy to rozwiązać. Uśmiecham się do ekranu. Hipokryzja ma czasem piękny smak. Otwieram laptopa i zaczynam metodycznie przecinać nici, którymi Tessa oplotła moje życie. Najpierw ubezpieczenie samochodu. Kilka kliknięć i jej nazwisko znika z polisy. Potem wspólne karty kredytowe. Blokuję jej dostęp do każdego konta, które nosiło moje nazwisko. Rodzinny plan telefoniczny? Anulowany. Subskrypcje streamingowe? Przeniesione na nowe konto. Każde kliknięcie brzmi jak odgłos zamykanych drzwi. Jest w tym coś terapeutycznego. Około południa dzwoni nieznany numer. Odbieram, bo może to prawnik. Co ty sobie wyobrażasz? Głos Tessie wibruje od furii. Mój samochód właśnie zabrali. Stałam na parkingu przy pracy jak idiotka, a laweta odjeżdżała z moim autem. Brak ubezpieczenia. Mój głos brzmi spokojnie, prawie obojętnie. Parkowanie bez ważnej polisy jest nielegalne. Ty to zrobiłeś. Ty specjalnie. Nie jestem twoją własnością, Tesso. Pamiętasz? Możesz się tym zająć sama, kropka. Odkładam słuchawkę w połowie jej zdania. Słyszę jeszcze urwany krzyk, zanim linia się rozłącza. Przez chwilę siedzę nieruchomo, wsłuchując się w ciszę. Czekam na wyrzuty sumienia, które nie nadchodzą. Czekam na żal, który pozostaje nieobecny. Jest tylko cisza i dziwne uczucie lekkości. Wracam do laptopa. Otwieram folder zatytułowany Dokumentacja, który tworzyłem przez ostatnie trzy miesiące. Zdjęcia, wyciągi bankowe, screenshoty wiadomości, nagrania rozmów. Wszystko uporządkowane chronologicznie, opisane i skatalogowane. Materiał na setki godzin małżeńskiej terapii lub pięć minut w sądzie. Ale sąd to dopiero ostateczność. Najpierw mam inne plany. Drukuję wybrane dokumenty. Nie wszystkie. Tylko te, które pokazują bezsprzecznie, kto kłamał i z kim. Wkładam je do trzech identycznych kopert. Jedną adresuję do Trish. Drugą do Marty, kolejnej oszukanej żony. Trzecią zostawiam pustą na razie. Może się przyda. Koperty leżą na biurku jak naładowana broń. Jeszcze nie czas, by wyciągać spust. Tessa musi najpierw poczuć się bezpiecznie w swojej sieci kłamstw.
Musi przekonać wszystkich, że to ja jestem złoczyńcą tej historii. Dopiero wtedy prawda uderzy z pełną siłą. Słońce zachodzi za dachami sąsiednich domów. Przygotowuję sobie kolację, prostą jajecznicę z pomidorami. Jem w kuchni, przy tym samym stole, gdzie wczoraj stygł kurczak parmezanowy. Smakuje lepiej niż cokolwiek w ostatnich miesiącach. Myję talerz i odstawiam go na suszarkę. Proste czynności nabierają nowego znaczenia, gdy wykonujesz je dla siebie, a nie w ramach małżeńskiego rytuału. Wycieranie blatu przestaje być obowiązkiem. Staje się wyborem. Wieczorem siadam przy oknie z książką, której nie otwierałem od roku. Kryminał, który Tessa uważała za stratę czasu. Teraz mogę czytać co chcę, kiedy chcę, bez komentarzy o intelektualnym poziomie mojego gustu literackiego. Za oknem zapala się latarnia uliczna. Gdzieś w mieście Tessa pewnie szuka noclegu u jednej z przyjaciółek, snując opowieści o moim okrucieństwie. Gdzieś Roger kładzie się spać obok żony, nie wiedząc, że koperta z jego nazwiskiem czeka cierpliwie w mojej szufladzie. Telefon milczy. Tryb samolotowy znów włączony. Świat zewnętrzny może poczekać do jutra. Dziś wieczór należy do mnie. Pierwszy z wielu. Kawiarnia pachnie świeżo mielonymi ziarnami i ambicją. Tessa wybrała to miejsce celowo. Modna dzielnica, eleganckie wnętrze, stoliki ustawione tak, by każdy mógł obserwować innych i być obserwowanym. Teatr dla ludzi, którzy chcą udawać, że żyją lepiej niż naprawdę żyją. Siedzę przy oknie i patrzę, jak wchodzi. Ubrana starannie, ale nie przesadnie. Granatowa sukienka, perły na szyi, makijaż sugerujący naturalność, która wymaga godziny przed lustrem. Gra rolę kobiety, która szuka kompromisu. Racjonalnej żony, która chce ratować małżeństwo przed szaleństwem męża. Siada naprzeciwko mnie i zamawia latte z mlekiem owsianym. Zawsze to samo. Przez trzydzieści lat nigdy nie zmieniła zamówienia w kawiarni. Stałość w drobiazgach, chaos w sprawach, które naprawdę się liczą. Dziękuję, że zgodziłeś się spotkać. Jej głos brzmi miękko, przepraszająco. Profesjonalna manipulatorka przy pracy. Wiem, że ostatnie dni były trudne dla nas obojga. Milczę. Piję swoją czarną kawę i czekam. Rozmawiałam z terapeutką. Tessa pochyla się do przodu, obniżając głos do intymnego szeptu. Mówi, że wiele małżeństw przechodzi przez takie kryzysy. To normalne po tylu latach. Możemy nad tym pracować razem. Z Rogerem też chcesz pracować nad waszym związkiem? Słowa wypadają z moich ust spokojnie, bez emocji. Obserwuję, jak kolor odpływa z jej twarzy. Jak palce zamierają w połowie drogi do filiżanki. Jak oczy rozszerzają się na ułamek sekundy, zanim maska wraca na swoje miejsce.
Nie wiem, o czym mówisz. Hotel Marmant. Pokój trzysta siedem. Środy od czternastej do siedemnastej. czternaście miesięcy regularnych spotkań. Wyciągam telefon i kładę go na stole. Chcesz zobaczyć zdjęcia, czy wystarczy ci moje słowo? Tessa patrzy na telefon jak na jadowitego węża. Widzę, jak pracuje jej umysł, szukając wyjścia z pułapki. Zaprzeczać? Tłumaczyć? Atakować? Widzę każdą opcję przemykającą przez jej oczy jak napisy na teleprompterze. To było, to nic nie znaczyło. Jej głos drży. Roger był błędem. Skończyłam z nim miesiące temu. Kropka. Trzy tygodnie temu. Dwudziestego ósmego. Mam datowany rachunek. Cisza między nami gęstnieje. Kelnerka podchodzi z pytaniem o dołanie kawy, ale cofa się natychmiast, wyczuwając atmosferę przy naszym stoliku. Mądra dziewczyna. Zamierzasz mi to wypominać do końca życia? Tessa zmienia taktykę. Ofiara zamienia się w oskarżyciela. Jeden błąd i wszystko przekreślasz. Trzydzieści lat razem nic dla ciebie nie znaczy? Pochylam się do przodu. Roger nie był jedynym, prawda? Widzę, jak przełyka ślinę. Jak jej ręce zaciskają się na kolanach pod stołem. Zainstalowałem kamerę w sypialni osiem miesięcy temu. Kropka. Mój głos pozostaje równy, niemal konwersacyjny. trzydzieści siedem nagrań. Różni mężczyźni. Niektórych rozpoznaję, innych nie. Ciekawe hobby jak na księgową pracującą do późna. Przez chwilę myślę, że zemdleję. Jej twarz przybiera odcień szarości, który zwykle widuje się tylko u bardzo chorych ludzi. Filiżanka w jej dłoni drży tak mocno, że kawa wylewa się na spodek. To nielegalne. Szept, prawie niesłyszalny. Nagrywanie bez zgody. W moim własnym domu? Sprawdziłem z prawnikiem. Zdziwisz się, co jest legalne, gdy bronisz swojej własności. Wstaję i zostawiam na stole banknot na kawę. Patrzę na nią z góry, na tę kobietę, którą kiedyś kochałem. Teraz widzę tylko skorupę, pusty kokon po kimś, kogo nigdy tak naprawdę nie znałem. Te dokumenty, które podpisałaś bez czytania? Poprawiam kurtkę. Nie tylko intercyza. Było tam też zrzeczenie się praw do domu w przypadku rozwodu z winy małżonka. Mój prawnik jest bardzo szczegółowy. Nie możesz. Jej głos się łamie. Nie możesz mi tego zrobić. Nie robię ci niczego, Tesso. Ty sama wybrałaś tę drogę. Ja tylko zamykam za tobą drzwi.
Wychodzę z kawiarni, nie oglądając się za siebie. Na zewnątrz słońce świeci jasno, jakby świat nie zauważył właśnie zakończonego małżeństwa. Ludzie mijają mnie na chodniku, zajęci swoimi sprawami, obojętni na moją małą rewolucję. Za plecami słyszę dźwięk tłuczonej porcelany. Może filiżanka wypadła jej z rąk. Może rzuciła nią o ścianę. To już nie moja sprawa. Wsiadam do samochodu i siedzę przez chwilę w ciszy. Myślałem, że poczuję triumf. Albo ulgę. Albo chociaż satysfakcję zemsty dobrze wykonanej. Zamiast tego czuję tylko pustkę. Nie smutną pustkę. Czystą. Jak pokój po generalnym sprzątaniu, gotowy na nowe meble. Przekręcam kluczyk w stacyjce i ruszam do domu. Do mojego domu. Po raz pierwszy od lat ta myśl nie niesie ze sobą ciężaru kompromisów. Koperty wysłałem w poniedziałek rano. Do piątku świat Tessie przestał istnieć w znanej jej formie. Trysz zadzwoniła pierwsza. Nie do mnie. Do wszystkich wspólnych znajomych, płacząc i krzycząc na przemian, opowiadając o zdjęciach swojego męża z kobietą, którą uważała za najlepszą przyjaciółkę. Roger wyprowadził się tego samego dnia. Podobno zamieszkał w motelu przy autostradzie, tym z migającym neonem i karaluchami w łazience. Pasujące zakończenie dla człowieka, który przez piętnaście lat jadał przy moim stole i klepał mnie po ramieniu jak brat. Marta, żona kolejnego z kochanków Tessie, okazała się mniej dramatyczna, ale bardziej skuteczna. Prawnik, który prowadził jej sprawę rozwodową, pracował szybko i bezlitośnie. Słyszałem, że jej mąż stracił połowę firmy w ugodzie przedsądowej. Sprawiedliwość bywa kosztowna dla tych po złej stronie równania. Tessa próbowała gasić pożary, ale było ich zbyt wiele. Każda ocalona przyjaźń zamieniała się w popiół, gdy prawda docierała do kolejnych osób. Widziałem to z dystansu, przez relacje znajomych, którzy nagle przypomnieli sobie, że zawsze byłem tym spokojnym, rozsądnym mężem. Tym, który nie zasługiwał na takie traktowanie. W czwartek zadzwonił jej szef. Podobno ktoś anonimowo przesłał do firmy informację o tym, jak spędzała środowe popołudnia zamiast na spotkaniach z klientami. Dział kadr nie lubi kłamstw w raportach czasu pracy. Szczególnie gdy są udokumentowane hotelowymi rachunkami. Nie byłem tym anonimowym informatorem. Ale też nie płakałem, gdy usłyszałem o jej zwolnieniu. Piątkowy wieczór przyniósł deszcz. Siedziałem w salonie z książką, słuchając kropel uderzających o szyby, gdy zobaczyłem jej samochód parkujący przed domem. Ten sam samochód, który odzyskała po opłaceniu zaległego ubezpieczenia z własnej kieszeni. Tessa wysiadła i stanęła na chodniku. Nie podeszła do drzwi. Stała w deszczu, patrząc na okna, które kiedyś należały do niej. Włosy przykleiły się do czoła, makijaż spływał po policzkach razem z wodą. Sukienka, ta sama granatowa z kawiarni, nasiąkła deszczem i zwisała ciężko jak żałobna szata.
Obserwowałem ją przez godzinę. Sześćdziesiąt minut stania w strugach wody, bez ruchu, bez próby wejścia. Po prostu patrzyła. Na dom, który przestał być jej domem. Na życie, które sama spaliła do fundamentów. Nie wyszedłem. Nie zaproponowałem parasola ani suchego ręcznika. To nie była okrutność. To była granica, którą musiałem utrzymać dla własnego zdrowia psychicznego. Współczucie dla Tessie oznaczałoby powrót do starego schematu. Do przebaczania, zapominania i czekania na kolejny cios w plecy. W końcu wsiadła do samochodu i odjechała. Światła tylne zniknęły za rogiem jak gasnące wspomnienie. Wróciłem do książki, ale słowa przestały mieć znaczenie. Siedziałem w ciszy, słuchając deszczu i własnego oddechu. W sobotę przyszła przesyłka. Mała koperta bez nadawcy, ale rozpoznałem pismo Tessie na adresie. W środku leżała obrączka. Złota, trochę porysowana od lat noszenia, wciąż ciepła od jej palca. Do obrączki dołączona była kartka z jednym zdaniem. Nie byłeś moją własnością, ale byłeś moją kotwicą. Stałem w kuchni z obrączką na dłoni, ważąc ten mały krążek złota. Trzydzieści lat zamknięte w kilku gramach metalu. Wspomnienia, obietnice, kłamstwa i nieliczne momenty prawdziwego szczęścia. Wszystko skompresowane do rozmiaru, który mieści się między kciukiem a palcem wskazującym. Otworzyłem kosz na śmieci i upuściłem obrączkę między resztki śniadania i zużyte filtry do kawy. Metaliczny brzęk odbił się od plastikowych ścianek pojemnika. Nie poczułem nostalgii. Nie poczułem żalu. Kotwica służy do trzymania w miejscu. Byłem jej kotwicą przez trzy dekady, podczas gdy ona pływała swobodnie od portu do portu. Teraz kotwica jest wolna i gotowa do własnej podróży. Niedziela przyszła cicha i spokojna. Obudziłem się o świcie, bez budzika, bez niczyjego oddechu na poduszce obok. Zrobiłem kawę, tę mocną, której Tessa nie znosiła. Usiadłem przy oknie w salonie i patrzyłem na pusty fotel naprzeciwko. Przez tygodnie ten fotel był symbolem straty. Przypomnieniem o kobiecie, która powinna tam siedzieć. Teraz widziałem tylko mebel. Wygodny, trochę zużyty fotel w kolorze zgaszonej zieleni. Nic więcej. Nic mniej. Upiłem łyk kawy i poczułem, jak ciepło rozchodzi się po ciele. Gdzieś w mieście Tessa budziła się w wynajętym mieszkaniu, bez pracy, bez przyjaciół, bez kotwicy. Nie cieszyłem się z jej upadku. Ale też nie zamierzałem go powstrzymywać. Każdy zbiera plony, które zasiał. Wstałem i podszedłem do okna. Sąsiad z naprzeciwka wyprowadzał psa na poranny spacer. Zwykły dzień, zwykłe życie. Tylko moje przestało być zwykłe. Stało się moje. Naprawdę moje. Odwróciłem się od okna i spojrzałem na salon.
Na fotel, który był tylko fotelem. Na ściany, które były tylko ścianami. Na ciszę, która była tylko ciszą. Niczym więcej. Za oknem słońce wstawało nad nowym dniem. Pierwszym z wielu, które należały wyłącznie do mnie.